Hej, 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 cześć, siemanko, siemeczki, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony rogalik95, a to jest kolejny odcinek z ciekawych map na moim kanale. Mam nadzieję, że materiał wam się podoba i zostawicie łapkę w górę pod tym filmem. 400 łapek w górę to oczywiście kolejna mapa na moim kanale. Jeśli chcecie takich materiałów więcej, to dajcie znać, że wam on się podoba bądź nie podoba. Dobra, przechodzimy sobie do mapki i mapka będzie to Reaction Time. Link do tej mapy oczywiście macie w opisie do tego filmu, dzięki czemu będziecie mogli ją łatwo zasubskrybować na warsztacie Steam. Oczywiście chciałbym omówić wam wszystkie funkcje tej mapy, które mamy tutaj i chciałbym również wspomnieć, że mapa jest również w wersji beta, także nie wszystkie funkcje mogą działać na niej całkowicie poprawnie, co pewnie zobaczycie na tym filmie, ale naprawdę jest bardzo, bardzo fajna i możecie ćwiczyć swoją reakcję za każdym razem, kiedy gracie sobie na przykład MMA, wychodzicie bądź przed MM i tak dalej, i tak dalej, możecie ćwiczyć swoją reakcję. Możemy... Okej, mapa polega na tym, mamy pierwszy tryb Time Attack, drugi tryb Reaction Time i trzeci Aim plus Reaction. Także zaczniemy sobie od pierwszego, na czym on polega. Tutaj ustawiamy sobie czas, jakie te kulki mają lecieć. Ja sobie ustawię, powiedzmy, pyk. Tak sobie nawet tutaj można posprejować. Ja sobie ustawię 20, 30 sekund, żeby nie było, że... O, idealnie. Ja sobie ustawię 30 sekund, żeby nie było, że to jest za krótko i lecimy sobie z koksem. Startujemy i za 3, 2, 1 ruszamy. Okej. I tak jak widzicie, po lewej stronie wyświetla nam się, w ile punktów udało nam się trafić podczas tych 30 sekund i ile punktów udało nam się zdobyć. Także widzicie, każde poniżej sekundy trafienie jakieś to dodaje nam dodatkowe punkty. Powyżej sekundy kasuje nam punkty i dzięki temu możemy zobaczyć sobie, jaki czas uzyskaliśmy podczas tych 30 sekund. Zapraszam Was do wypróbowania tego i dzielenia się ze mną w komentarzu, jaki wynik udało Wam się uzyskać, czy lepszy ode mnie, a jak chcecie, to cofnijcie sobie film i zobaczcie, jaki ten film uzyskałem. Jaki ten wynik uzyskałem. Ja przechodzę sobie na drugi tryb tej mapy, czyli Reaction Test i startuję sobie.
I przez 30 sekund mapa bada moją reakcję na to, jak zapala się zielone światło podczas mojego strzelania. I ten czas reakcji będzie na koniec wyświetlony po 30 sekundach. Kurde, za każdym razem jak to robię, to trafiam w to czerwone, żeby troszkę ten mój czas reakcji przyspieszyć. Ale uwierzcie mi, że gadając i strzelając ciężko jest naprawdę się skupić na tym punkcie. Kurde, myślałem, że już 30 sekund minęło, bo się tak długo nie zaświecało. Cheaterinho było... Się w ogóle kończy? To się chyba w ogóle nie kończy po 30 sekundach, tylko musimy sobie wyliczyć jakąś tam średnią. I tak jak widzicie, fastest time w moim wypadku to oczywiście 15,625 milisekundy, co jest bardzo, bardzo mało i naprawdę bardzo ciężko jest taki wynik wypracować, ale jak widzicie, taki średni wynik to około 150 się plasuje. I naprawdę to jest bardzo, bardzo fajne. I dzięki tej mapie naprawdę taki refleks możemy sobie cały czas ćwiczyć. Przechodzimy do kolejnego trybu mapy, jaką jest Impulse Reaction. Możecie się domyślać, jak on wygląda. I sobie strzelamy w te wszystkie cele. Dobra, ja już nie będę wam tego pokazywał. Widzicie, że mapa jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie zrobiona i możemy sobie na tej ścianie wybrać jakąkolwiek broń chcemy. Możemy nawet wybrać sobie jakiegoś tam skara, powiedzmy, i sobie strzelać, także tak jak... Oj, trafiłem, widzicie, tylko że... I tak jak już wcześniej wspomniałem, tą mapkę możecie sobie pobrać z warsztatu Steam i naprawdę bardzo, bardzo fajnie ćwiczyć sobie na niej swój refleks. To naprawdę bardzo pomoże wam w matchmakingu, zarówno w matchmakingu, jak i na Faceitach, czy jakichkolwiek grach. Oprócz deathmatcha jest to fajne urozmaicenie, na którym możecie sobie pograć w wolnym czasie. A tymczasem ja odsyłam was do linku w opisie i zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, jeśli go jeszcze nie subskrybujesz, bo to naprawdę motywuje mnie do dalszej pracy. I chciałbym również zaprosić was do pobrania tej mapy, ponieważ naprawdę bardzo fajnie możemy się na niej pobawić, a przy tym poćwiczyć swojego aima. Także dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!